Nazywam się Edward i chciałbym podzielić się moją podróżą ku transformacji po zastosowaniu Fungent. Przez lata nieustannie walczyłem z uporczywą infekcją grzybiczą na stopach, tocząc codzienną walkę z intensywnym swędzeniem, nieprzyjemnym zapachem i wstydem związanym z publicznym odsłanianiem stóp. Z czasem wypróbowałem różne produkty, od aptecznych środków po domowe receptury, ale żaden z nich nie wydawał się naprawdę robić różnicy. Frustracja i beznadzieja zaczęły mnie ogarniać i uwierzyłem, że jestem skazany na życie z tą sytuacją na zawsze. Wtedy właśnie bliski przyjaciel, który zauważył moją dolegliwość, polecił mi Fungent. Przyznaję, że byłem sceptyczny, w końcu ile razy byłem rozczarowany pustymi obietnicami podobnych produktów. Jednak coś we mnie kazało mi spróbować jeszcze raz. Gdy tylko zacząłem używać kremu, uczucie świeżości ogarnęło moje stopy, zapewniając natychmiastową ulgę, której nie doświadczyłem od dawna. Gładka i przyjemna konsystencja kremu sprawiła, że aplikacja była naprawdę przyjemnym doświadczeniem. To było tak, jakby moje stopy w końcu otrzymały troskliwą opiekę, na którą zasługiwały. W miarę upływu dni byłem świadkiem stopniowej i zauważalnej poprawy objawów. Nieustanne swędzenie, które dręczyło mnie przez tak długi czas, zaczęło się znacznie zmniejszać, aż całkowicie zniknęło. A nieprzyjemny zapach, który sprawiał, że czułem się zakłopotany w każdej sytuacji towarzyskiej, po prostu zniknął. Wreszcie poczułem się pewniej i bezpieczniej na swoich stopach. Mogłem wrócić do uprawiania moich ulubionych sportów bez ciągłego martwienia się o infekcje. A coś, co wydawało się nieosiągalne, stało się rzeczywistością. Wróciłem do noszenia sandałów i otwartych butów bez najmniejszego zażenowania. Produkt Fungent okazał się naprawdę skutecznym rozwiązaniem w walce z grzybicą stóp. Jego zaawansowana formuła w połączeniu z naturalnymi składnikami przyniosła zaskakujące rezultaty. Dziś mogę z radością powiedzieć, że jestem wolny od problemu, który tak bardzo mi doskwierał. Moje stopy są zdrowe, bez dyskomfortu, bez zmartwień. Pamiętaj, że zakup Fungent w innych kanałach sprzedaży, takich jak targowiska lub nieautoryzowane witryny, może skutkować podrobionymi produktami o wątpliwej jakości, a nawet oszustwami. Aby zapewnić skuteczność i bezpieczeństwo produktu, należy kupować go wyłącznie na oficjalnej stronie producenta. Chcę wyrazić moją głęboką wdzięczność zespołowi Fungent za opracowanie tak potężnego i transformującego produktu. Nie tylko zmieniliście moje życie, ale także przywróciliście mi pewność siebie i wolność, za którymi tęskniłem. Jeśli cierpisz na grzybicę stóp, nie wahaj się wypróbować Fungent. Jestem pewien, że będzie to wybór, którego nie pożałujesz.